Dzień dobry, drodzy widzowie, w tym odcinku gramy w realistyczne bitwy pancerne. Czemu mam tak? Proszę o lajka, subskrypcję, miłego oglądania i się cieszę, ponieważ to jest pierwszy raz od jakiegoś czasu, gdy nas wzięło do komple kompletnego low tiera. Jest, to kosztowało sto sześćdziesiąt, jak widzicie, tutaj jest Tiger, Tiger jeden, tam dosłownie jest K V jeden. Ta, K V jeden! Jak ja tego, tego, jak ja tego czołgu to nie widziałem odkąd, odkąd, odkąd skończyłem grę panz, panzerami, Panzer czwórką. Panzer czwórką H. To był ostatni raz, gdy ją widziałem, a teraz? Oj, oj, oj. Dobra, teraz trzeba to tylko wszystko dobrze wykorzystać. Jakie uzbrojenie my mamy? Widzimy się pod punktem A. Jeden. Jesteśmy, drodzy widzowie. Tak specjalnie trochę wcześniej, bo tutaj już ci nasi koledzy. Gdybyśmy to później zrobili, to jest szansa, że zginęlibyśmy. Gdybyśmy później to zrobili, ponieważ tutaj oni są. Kolega we mnie celuje. Ajajaj. Okej. To, że mam... Okej, rozumiem, że mam dobry czołg, ale to i tak nie oznacza, że nie jest, jestem niezniszczalny. Okej. Dziękuję, kolego, za pomoc. Po, pozdro do niego. I tak, szybko jeszcze. Bomba. Okej. Dziękuję. T trzydzieści cztery, dzięki. Plan jest prosty. Oj, oj, oj.
Ale wytłumacz czterysta milimetrów przebicia pancerza. To jest czemu nienawidzę pocisków High Explosive Anti-Tank. M pięćdziesiąt jeden, chociaż na low tierze to i tak są bardzo wkurzające. Dlatego biorę Tiger dwa, który, Tiger E, który i tak jest troszkę, chociaż mniej, to i tak jest na high tierze, ponieważ sto dwadzieścia. Ajajaj. Ale szczerze, czołgi rosyjskie są takie O P. Tym bardziej I S siedem. I S siedem to jest w, to już w ogóle. Ale mocne. Okej, widzimy się pod punktem A. Okej, trzy, dwa, jeden. Jesteśmy, drodzy widzowie, i plan jest prosty. Tędy sobie zaj... Ojojoj, tędy sobie zajedziemy i za ich zaatakujemy. Ojojoj, nie tylko nie działo. Prosto w działo mi kolega strzelił. Prosto w działo. Dziewięć. Dziękuję. Jeden.
Zniszczony. Okej, jesteśmy tutaj. Ujuj. Ale mnie kolega, ale mnie kolega za... Wa walnął. Co? sto milimetrowy działon? Dobra. I to będzie na tyle z tego odcinka, bo dzisiaj robimy klucz trzy. Dziękuję, albo szczerze, dobra, dawaj, jeszcze tym sobie pojedziemy. Jeszcze to.